Po dwóch pierwszych niezbyt imponujących spotkaniach, spotkanie numer 3 nadrobiło wszystko z nawiązką, gdzie mieliśmy dogrywkę. Także mieliśmy naprawdę rozstrzygnięcie dopiero pod sam koniec. A dziś zapraszam na spotkanie numer 4 pomiędzy Floridą Panthers a New Jersey Devils. Dzisiaj przyjdzie czas na spotkanie numer 4, które w sytuacji, jeżeli New Jersey Devils zdołają wygrać, skończy się to ich awansem do playoffów, gdzie zmierzą się z najsłabszą drużyną fazy round robin, którą została dość nieoczekiwanie Ottawa Senators. Jeżeli wygra dzisiaj Floryda, to właśnie będą oni w swojej hali gościli mecz numer 5. Zanim przejdziemy do spotkania, przedstawmy statystyki z meczu numer 3. Jeżeli chodzi o ilość strzałów, no to tutaj 6 strzałów więcej dla Florydy, 35 do 29, 9 hitów więcej dla New Jersey, 2 wznowienia więcej dla Florydy, więc tutaj mieliśmy bardzo wyrównaną statystykę. O prawie 2 minuty czasu ataku więcej dla ówczesnych gospodarzy oraz power play, gdzie jedną bramkę udało się wykorzystać New Jersey, natomiast Florida nie wykorzystała żadnego z trzech okresów przewag. Jak widzimy, spotkanie było bardzo wyrównane i tutaj fakt, że była dogrywka, absolutnie nie może dziwić. I miejmy nadzieję, że spotkanie numer 4 okaże się równie udane jak mecz numer 3. I jesteśmy w Prudential Center i czas rozpocząć spotkanie numer 4. Pierwsze wznowienie wygrane przez New Jersey, podanie na razie niepoprawne. Scott Stevens przed szansą, rusza do ataku, blokowany strzał. Martin St. Louis przy krążku. Jest próba strzału, na razie daleko od bramki. Lydman do Stevensa. Dany Heatley jeszcze nie ma do podać, przejmują to w New Jersey. St. Louis do Stone'a, Mark Stone rusza. Bobby Holik, nieudana dobitka, jeszcze próba zajechania za bramki, Pickard na razie z tym sobie radzi. Granlund, Mikael Granlund do Gagnera, broni Howard. Holik, Gagner, Dany Heatley ruszył sam, ale nie poradził sobie z Jimmy Howardem. Stevens zablokował Stone'a, ponownie więc przy krążku Floryda, Granlund! Prosto w Howarda, Gagner.
Strata krążka, Bogosian, Martin St. Louis do Holika, Holik zatrzymany przez Jackmana, Schwartz do Johnsona, Johnson decyduje się na strzał. Nie był to jednak strzał groźny, Bogosian do Holika, Holik, jest wrzutka, Picard, Boumedienne. Kowalew nie zdecyduje się na zablokowanie, Schwartz strzela, Holik wybija. Bell, strata, Kowalew, ale Picard nie dał się zaskoczyć. Stampel do Schwartza, Schwartz. Stampel jeszcze tu próbował, ale trafił na czerwony mur, który uniemożliwił mu strzelenie. Bell do Getzlafa, jeszcze raz Bell, wybicie krążka. Stampel, Jackman do Stampela, Johnson, Johnson, Howard. Carlson do Getzlafa, wybicie, Allen. Do Drapera, Draper no jeszcze tu Allen próbował dobić, nie udaje się na razie, Howard sobie z tym radzi. Carlson do Drapera, Brylin. Carlson. Getzlaf, Getzlaf. I mamy bramkę Ryana Getzlafa. John Carlson i Danden asystują. Ryan Getzlaf w dość nieoczywisty sposób zdobywa bramkę dla New Jersey. Zobaczmy, jak do tego doszło. No atak z dość dużego dystansu, ale strzał taki, że udało się zdobyć dzięki temu bramkę. A więc pierwsza w tym sezonie, pierwsza w tym meczu akcja dla Czerwonych Diabłów. Teraz wznowienie grane jednak przez Florydę. Jeszcze nie ma próby strzału, choć może być teraz potem szansa. Nie ma jednak udanej próby uderzenia. Rapp, Granlund. Granlund, Stevens, Stevens, jest uderzenie. Granlund. Na razie Devils nie przejmująca raz Floryda z akcji. Gagner nie trafia. Granlund. Salo. Rapp. McCauley. Lydman nie przejął. Stevens tego nie zrobił również, ale McCauley bramka. Dzisiaj Rabi sami Salo asystują. Ale McCauley z pewnością jedna z postaci, która jest najbardziej brylująca, jeżeli chodzi o aktualnych New Jersey Devils. No i to jest jedna z postaci, która, kto wie, jeżeli tak to spotkanie się rozwijało w dalszym tempie, będzie zapamiętana jako ta, która da New Jersey awans do fazy play-off jako najniżej rozstawiona drużyna na wschodzie. Stone. Tu już Picard nie da się zaskoczyć. Będzie kara dla Florydy. New Jersey ma szansę na podwyższenie prowadzenia. Brian Allen za atak łokciem.
Oj tak, tutaj atak ewidentny. Nie ma co tutaj dyskutować. Jak najbardziej kara zasłużona. John Quenneville nie jest zadowolony z takiego rozwoju zdarzeń. Jego drużyna na razie wygląda bardzo niekorzystnie. W dodatku teraz lepsze na wznowieniu New Jersey. Stone dopiero teraz, jednak nie, już St. Louis. Jeszcze Stone próbował dobić, ale słupek. Lydman do Andrejczuka. Andrejczuk. Jest uderzenie, strzał jednak zablokowany. Jeszcze jedna próba i Dave Andrejczuk. Bramka w osłabieniu. Tony Lydman asystuje przy tej bramce. No i już zmniejszają we Florydzie stratę w nieoczekiwanym momencie, bo w czasie gry w osłabieniu. No i już jedna bramka dzieli Florydę od ich rywali z Newark. I Floryda wygrywa kolejne wznowienie. Granlund dość wyrwał się spod opieki. I druga z rzędu bramka w osłabieniu. Joseph Boumedienne z asystą. No na razie w bardzo nieoczywisty sposób udało się odrobić Florydzie straty bardzo szybko. No i w czasie osłabienia. No to jest na pewno dla New Jersey duży punkt do poprawy na przyszłość. Właśnie gra w przewadze. I kolejne wznowienie wygrane przez New Jersey, znaczy przez Florydę, ale New Jersey szybko udaremniło tą próbę. Ryan Getzlaf rusza, jednak nie udaje się zaatakować. Damphousse. Granlund. Granlund cały czas przy krążku, ale jednak nie udało się ruszyć z akcją dalej. Jest spalony. 3 minuty do zakończenia tercji i 47 sekund do zakończenia tercji. I na razie wygląda to, no... Teraz to wygląda lepiej dla Florydy, która wygrywa teraz wznowienie. Chris Draper. Prosto Forwarda. Holik. Do Stone'a. Stone udaje się całkiem szybko ruszyć z akcją, ale przesadził z tym strzałem. St. Louis nie przejmuje krążka. Dopiero przy drugiej okazji się udaje. Jeszcze próba Stone'a prosto Picarda. Lydman. Holik, no wypada za niebieskiej. Gardiner do Holika. St. Louis, już koniec przewagi New Jersey. Allen. Jest teraz wybicie krążka. Jackman. Lydman szybszy do Jackmana. Draper jeszcze będzie ostatnia akcja, ale już nie zdążył. No i mamy koniec pierwszej tercji 2-2. A więc na razie obie drużyny idą porówno. No i na razie wygląda to dosyć dobrze dla Florydy, bo New Jersey w pierwszej części spotkania było lepsze, bo było te dwie bramki. Ale tak naprawdę, o ironio, jak przyszła dla New Jersey przewaga, no to wtedy Floryda uderzyła, zdobywając dwie bramki, dzięki czemu wrócili do gry. Zobaczymy, czy w dalszej części spotkania Floryda pójdzie za ciosem i będzie ruszała dalej, czy to New Jersey ruszy z kontrą.
Tak jak widzimy, 3 strzały więcej dla Florydy, 8 hitów więcej dla Florydy, jedno wznowienie więcej także dla gości, dużo lepszy czas ataku, więc na razie no, praktycznie wszystkie atuty, przynajmniej w statystykach, po stronie drużyny Sunrise. A za chwilę przechodzimy do tercji drugiej. No i wracają hokeiści na taflę. Czas na drugi akt tego starcia w Prudential Center. Bogosian do Stone'a. Stone traci już krążek. Lydman do Gagnera. Gagner wytoczył się, rusza sam za akcją. I jest strzał na bramkę, jeszcze Granlund dobitka. Howard jednak nie dał się temu. St. Louis. Oj, Martin St. Louis strzał pod nieco inny kątem, ale podobny jak bramka Ryana Getzlafa. Asysta Jake'a Gardinera. No i Martin St. Louis ponownie przewraca New Jersey na prowadzenie. No, transfer Martina St. Louis też dość specyficzny, bo jak pamiętamy wcześniej drugi Alexander Daigle, który jednak trafił do Pittsburgha, a w zamian Martin St. Louis właśnie z Pittsburgha, w którym się wtedy znajdował, trafił do New Jersey. Teraz szansa dla Florydy. Johnson. Cały czas trwało tam dryblowanie między obrońcami. Nie udało się jednak oddać próby strzału. Teraz kolejna szansa dla Florydy. Boumedienne. Bell. Pierwsze nieudane, dopiero przy drugiej akcji się udaje. Kowalew i Jackman. Do Stampela. Getzlaf. Bell. Jest strzał. Trefilowie mamy zmianę w bramce Florydy. Stampel. Carlson, Schwartz, Getzlaf. Mieniają się krążkiem zawodnicy. Schwartz. Jest próba odwrotu. Jednak nie udaje się już oddać strzału. Bell do Lydmana. Lydman wybija. Czy będzie uwolnienie? Tak, mamy uwolnienie. 13,5 minuty do końca tercji drugiej. I znowu New Jersey na prowadzeniu. Ale to jest wciąż tylko jedna bramka różnicy, więc jeszcze może się zdarzyć bardzo wiele. I New Jersey na wznowieniu. St. Louis. Holik, Stone. Ponownie Holik. Stone traci. Jest kontra. Heatley. Gardiner zatrzymuje tą próbę. Teraz wybicie krążka. Uwolnienie tym samym. Więc znowu wracamy pod bramkę Jimmy'ego Howarda.
No, Ken Neville przekazuje uwagi swoim zawodnikom. Zobaczymy w dalszej części spotkania, czy faktycznie te uwagi przyniosą efekt. No, na razie Floryda lepsza na domieniu. Ruslan Salei. I krążek wypada poza tercję. Chichu do Allena. Allen. Teraz próba Gardiner, Stone. I było uderzenie Stone'a, jednak nie okolice bramki. St. Louis jeszcze próbuje, ale Trefilow broni to bez większych problemów. Teraz ruszył Brylin. Jednak widzimy, że troszeczkę przedobrzył szybkością i nie trafił od tej właściwej strony do bramki. Wybijamy krążek. Allen do Brylina. Draper. Draper decydował się na uderzenie. Mamy zmiany i szansa dla Pailiego, ale krążek został odebrany. Rapp, znowu idziemy w stronę bramki Picarda, jednak nie musiał teraz interweniować. Paili. Salo do Kronwalla, Rapp. <clears throat> I spalony. Po wepchnięciu rywala z krążkiem na, a właściwie za niebieską linię. No i wznowimy ponownie na tercji środkowej. Niecałe 7 minut do zakończenia tercji. Jackman. Johnson nie przejął. Carlson. I kolejny spalony. No tutaj trochę pospieszyli się nam hokeiści New Jersey. Nie było to aż tak pomyślne z ich strony. Widzimy 88% ze strony Jimmy'ego Howarda. No na razie jest to dobra statystyka. Nie może narzekać. I oby jego forma również w dalszej części meczu procentowała. Podobnie jak jego vis-a-vis Picarda. Byle nie da bardzo, żebyśmy widzieli też jeszcze ewentualne zmiany. Na co teraz była szansa, ale Jaden Schwartz nie zdołał tego uczynić. Boumedienne będziemy mieli karę dla New Jersey, jeżeli przejmą krążek. Boumedienne do Gagnera, który sam właśnie na strzał, ale ten strzał nie bardzo mógł się udać. Tym samym teraz Floryda szansa na wyrównanie dzięki karze dla Marka Bella. Atak łokciem tak samo jak było przy karze dla Florydy. No tutaj także sprawa dość jednoznaczna. No i szansa dla Panter na wyrównanie w wyniku spotkania. Spokojnie jeszcze zdążą, mają ponad 4 minuty, a kara ma tylko dwie. Schwartz, Gardiner wybija, Heatley do Schwartza. Schwartz próbował za bramki i mamy bramkę przewadze Jadena Schwartza. Dany Heatley asystentem przy tej bramce. No i mamy wyrównanie, także Floryda odpowiada. No i wciąż pozostaje w grze o ewentualny mecz numer 5.
Czy do niego przejdzie? No jeszcze będziemy mieli całą trzecią tercję, no i może jeszcze tej tercji może nawet zdąży się coś jeszcze wydarzyć. No, przekonamy się. A na razie wznowienie wygrane przez New Jersey do Bogosiana. Holik. Holik aż tutaj pięknie to zrobił. Niestety strzał już nie taki udany. Gagner. Stone. Stone zdecydował się sam ruszyć, jeszcze uderzył, ale Trefilow broni. Heatley. Czeka, aż koledzy wyjdą. Ostatecznie udało mu się. Gagner już nie przejął na długo. Gardiner. Stone. Stevens. Heatley. Jest strzał. Howard broni. Gagner. Błąd tutaj. Jednak po drugiej stronie także i wracamy ponownie na środek. Holik. Zatrzymują hokeiści Florydy i mamy koniec tercji. A więc no znowu mamy to wyrównanie, także spotkanie na razie przebiega w najlepszy możliwy sposób, czyli wyrównana walka po obu stronach. Ciosy padają zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, co nam zwiastuje, że to w trzeciej tercji będziemy mieli dopiero rozstrzygnięcie wyniku końcowego, no chyba że będziemy mieli dogrywkę. No ale zanim do tego dojdzie, no to jeszcze trochę poczekamy. I mamy statystyki po drugiej tercji. 4 strzały więcej dla Florydy, 13 hitów więcej także dla Florydy, jedno wznowienie więcej dla Florydy. Tutaj czas ataku ponad 3 minuty większy dla Florydy. Floryda wykorzystała swoją przewagę w przeciwieństwie do gospodarzy tego spotkania. A za chwilę zaczynamy trzecią tercję. No i cały czas pytanie, czy będziemy mieli 5 meczy, czy skończymy rywalizację już dzisiaj, wciąż pozostaje nierozstrzygnięte. No ale pora powoli zacząć szukać tej odpowiedzi, bo czas na rozpoczęcie tercji trzeciej, decydującej w tym wypadku. Na razie wznowienie wygrane dla New Jersey, Gardiner, błędnie do Heatleya, St. Louis, Holik, zatrzymany przez Lidmana, Holik. Oj, tutaj strzał w kolegę, no to nie był najlepszy pomysł. Granlund. Granlund do Gagnera, ale Gagner nie trafia. No i będzie kara dla New Jersey, atak Bogosiana wygląda na to, że zostanie zaliczony jako cross-checking, jeżeli dobrze widziałem. Wszystko się zgadza, Bogosian to cross-checking. No i tutaj szansa dla Florydy na objęcie prowadzenia. To będzie dla nich bardzo ważny moment. A więc no tutaj atak na Granlunda jak najbardziej miał miejsce. No i sytuacja w New Jersey robi się nieciekawa. Floryda przed szansą na ruszenie do ataku. Choć jednak teraz wznowienie wygrane przez New Jersey. Jaden Schwartz. No tu już nie udało się zdobyć bramki przewadze, chociaż Heatley teraz. Kronwall do Gagnera. McAuley. Bell. Bell. Trefilov. Schwartz. Gagner. Teraz się tu przepychają zawodnicy. Schwartz do Lydmana. Nie trafia w światło bramki. Heatley. McAuley. Tyłem do Schwartza. Schwartz nie wykorzystuje prezentu. Bell. Trochę zwolnili nam teraz zawodnicy. Mieliśmy zmiany. Lydman. Bell. Gardiner. Bell. I wybicie krążka. Stampel. Chichu. I New Jersey. Bell. Strzał Walena. Chichu bez kasku. Gardiner. Chichu. Dandenault. Gardiner. Koniec przewagi dla Florydy. Bogosian. Holik. Nie trafia jednak. Gardiner. Trefilov. Leclerc wybija. Nie spodziewał się pewnie, że otrzyma w ten sposób krążek. Holik. Allen. Chichu raz jeszcze. Jest próba strzału. Teraz jednak krążek wraca. John Leclerc przed szansą. Nie ma w tym momencie konkurencji, ale je zdążył. A miał szansę na dobitkę. Chociaż teraz Leclerc jeszcze raz przy krążku, ale znów mu się nie udaje. John Leclerc zmarnował na razie szansę na to, żeby dać drużynie ponowne prowadzenie. Nolan. Owen Nolan, Owen Nolan, jeszcze Leclerc. Do Damphousa, prosto w Trefilowa. Na razie strzały dla bramkarza Florydy niegroźne. Metropolit. Broni Howard. Leclerc. John Leclerc, no przedobrzył trochę z tym strzałem. Carlson, Dandenault. Sam zdecydował się, no tu była poprzeczka, więc niewiele brakowało. Piley, McAuley. Nie był to precyzyjny strzał. Kobasu przed szansą, ale nie na długo, bo Carlson przejmuje bardzo szybko. Michel Rapp. Trefilov ponownie interweniuje. Kobasu. Kobasu. Jest strzał. Howard broni. Dandenault. Już końcówka spotkania. Ostatnie 5 minut przed nami. Kara dla Florydy. Ale nie będzie jej, ponieważ Daniel Piley zdobywa bramkę. Eric Dandenault i Jimmy Howard asystentami. Mamy więc kolejne wyjście na prowadzenie ze strony New Jersey. Nie dają sobie odebrać prowadzenia. Ewentualnie rywale z Florydy mogą wyrównać na tym etapie, ale New Jersey jeszcze ani razu w tym spotkaniu nie było tą drużyną z przegranej pozycji. 4-3. 2 minuty do końca. Gardiner. Jest Sam Lewis, dobra pozycja, ale strzał już nie taki dobry. Gardiner. Szansa dla Gagnera. Tutaj wymanewrował pozostałych, ale nie trafia.
Gardiner nie przejął, Heatley. Teraz Stowe do San Louis. Mają dobrą pozycję, ale trzeba się strzelać sam San Louis, co okazała się sytuacji najlepszym pomysłem. Dany Heatley, kara! Gardner nie trafia. Mamy na ostatnie 2 minuty karę, więc jest jeszcze szansa na uratowanie dla Florydy. Bobby Holik, obstruction hooking, zahaczanie. Zobaczmy, do czego tu doszło. No, atak na Granlunda, mimo że nie aż taki ewidentny, no to jednak mógł jak najbardziej zostać odgwizdany. No i to jest ten moment meczu, w którym Floryda musi się poderwać i musi korzystać z przewagi, jeżeli chce jeszcze myśleć o dalszej walce. Choć na razie będzie to trudne, bo przecież to New Jersey teraz wygrało wznowienie. McCauley. McCauley, ależ tu wymanewrował, ale nie trafia na razie. Leclerc, Gardiner, Schwartz do Stevensa. Stevens! Scott Stevens, no mamy ten przechwyt. Ostatnia minuta, McCauley! McCauley nie ma bramki, a więc to jeszcze nie koniec. Gardner, Schwartz, Schwartz teraz przed szansą, czy drugi raz wykorzysta przewagę? No jeszcze tutaj Heatley strzelał, nie udaje się to. Leclerc, Gardiner, Stevens do Gardinera, więc na razie się przepychają. McCauley! No i to już jest koniec. Ale McCauley bramka w osłabieniu, Jake Gardiner asystentem. No i chyba już w czasie, jaki pozostał przy tej różnicy, możemy już to chyba powiedzieć, że New Jersey Devils możemy już zacząć powoli witać fazą play-off, a Florida Panthers, przypomnijmy, druga najwyżej rozstawiona drużyna fazy rundy kwalifikacyjnej, może nam odpaść. No chyba że dojdzie do jakiegoś cudu. Dandenault, McCauley, Allen, Granlund do Cheechoo. No jest bramka Jonathana Cheechoo w przewadze. Mikael Granlund i Brian Allen asystentami, więc ponownie różnica zmniejsza się do jednej bramki. Więc może jeszcze będą mieli szansę hokeiści Panthers na odrobienie tej straty. No ale cały czas to jest jeszcze jedna bramka z tyłu. To nie jest jeszcze gol wyrównujący. No więc jeszcze mają 16 sekund, by odmienić swoją sytuację. Powinno im pomóc wygrane wznowienie. Schwartz rusza do ataku. Zatrzymany jednak. San Louis, Kowalew, Gardiner, strata, nie na długo jednak, Nolan. No i wybicie krążka przez Nolana, także kończymy rywalizację. New Jersey Devils awansuje do play-off. Florida Panthers kończy sezon w tym właśnie momencie. Brawo dla Jimmy'ego Howarda i całej reszty drużyny z Newark, która no zasłużenie przechodzi dalej.
A teraz czas na najlepszą trójkę tego spotkania. Na miejscu trzecim Mikael Granlund, który zdołał zdobyć 2 punkty. Na miejscu numer 2 mamy Jake'a Gardinera, który zdołał zdobyć dwie asysty. Widzimy, w bardzo dobrej formie jest ten zawodnik. A z kolei zawodnikiem meczu staje Owen McCauley, który dwukrotnie zdołał zdobyć bramkę dla New Jersey. No i tym oto akcentem możemy zakończyć to spotkanie. Było to naprawdę świetne spotkanie i miejmy nadzieję, że gdy przyjdziesz do rywalizacji z Ottawą, to drużyna New Jersey pokaże nam również wiele pasjonujących momentów. Dziękujemy Florydzie za ten sezon i życzymy im, by w nowym sezonie poszło im lepiej. Dziękujemy i do usłyszenia.